Naszym katolicyzmie, naszym chrześcijaństwie. Dlatego na wielu sztandarach widnieje napis „Më trzimómë z Bògã”. I niech tak zostanie.
Dziękuję bardzo. Proszę teraz o kilka słów prezesa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, pana Jana Wyrowińskiego.
Witóm baro serdeczno wszëtczich w mòjich rodzynnëch Brusach. To jem baro bùszny, że dzysô w mòjich rodzynnëch Brusach je taczé zéńdzenié Kaszëbów. Chciałbym w imieniu organizatorów wszystkich bardzo serdecznie powitać. Chciałbym również uzupełnić to powitanie pana burmistrza o powitanie pani poseł Krzywonos-Strycharskiej. Bardzo witam serdecznie panią poseł. Pani poseł zawsze bywa na naszych zjazdach. Pamiętam, w ubiegłym roku w Pucku też kroczyła w pierwszym szeregu. Witamy bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, kiedy to, o czym wspominał pan marszałek Struch, kiedy Polska nabierała nowego kształtu terytorialnego, to właśnie w Brusach, w tej części powiatu chojnickiego, najwięcej ludzi zabiegało o to, abyśmy byli razem, abyśmy